Witam wszystkich, z tej strony Filip Konieczny. W dzisiejszym filmie chciałbym pomówić troszeczkę o najważniejszych wydarzeniach, które miały miejsce w świecie kryptowalut w minionych dniach. Ale zanim zaczniemy, to proszę pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie w tym filmie, to jest tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie i nie jest to porada inwestycyjna. Jeżeli jesteście nowi na moim kanale i chcecie kupić swoje pierwsze kryptowaluty, to pod tym filmem kliknijcie w nazwę mojego profilu YouTube. Po przeniesieniu na stronę mojego profilu w prawym górnym rogu znajdziecie linki do giełd, które polecam. A więc zaczynamy. Obecnie market cap wynosi 190 miliardów dolarów, a cena bitcoina to 7199 dolarów. Jest on w tej chwili na nieco ponad 0,5% plusie w ciągu ostatnich 24 godzin. Gdy spojrzymy sobie na czołowe kryptowaluty według market capu, to możemy zaobserwować, że w ciągu ostatnich 7 dni wszystkie projekty straciły od kilku do kilkunastu procent. Najwięcej w tym tygodniu, bo aż 13%, stracił projekt Stellar. Następnie mamy projekt XRP, który stracił 12%, Ethereum straciło 11%, Tezos 10,5%, Bitcoin Cash nieco ponad 10%. Bitcoin natomiast w tym tygodniu dostarczył nam dosyć dużo emocji. Spadł on do poziomu około 6,5 tysiąca dolarów, następnie odbił się od tego poziomu i wrócił do swojej poprzedniej ceny sprzed spadku, kończąc ten tydzień ze spadkiem mniej więcej minus 0,86%. Przez to, że Bitcoin w tym tygodniu stracił niecały procent, a pozostałe projekty po 5, 8, nawet kilkanaście procent, oczywiście wzrosła dominacja Bitcoina, a wzrosła ona do poziomu ponad 68%. Fear and Greed Index pokazuje nam w tym tygodniu Extreme Fear, czyli bardzo duży strach na poziomie 23 punktów, co oznacza, że ten strach na rynku jest nieco większy niż w poprzednim tygodniu. Natomiast cena złota w dalszym ciągu bez większych zmian, cały czas jesteśmy na poziomie około 1470 dolarów za uncję. Dzisiejszy film standardowo rozpocznijmy od wiadomości ze świata. A na początek szwajcarski kryptowalutowy bank SEBA otworzył się na 9 nowych państw. SEBA Bank AG jest to bank, który posiada oczywiście licencję bankową, jak i licencję na securities, czyli papiery wartościowe. No i może on także handlować Bitcoinem, Ethereum, Stellarem, Litecoinem oraz Ethereum Classic, a w tej chwili otworzył się na 9 nowych państw, czyli Singapur, Hongkong, Wielka Brytania, Włochy, Niemcy, Francja, Austria oraz Portugalia. Ten bank oferuje swoim klientom wymianę krypto-krypto oraz fiat krypto. Natomiast w Rosji rząd stwierdził, że kryptowaluty poniekąd są problematyczne, no i potrzebują regulacji. Jednocześnie rząd rosyjski stwierdził, że Rosja z tymi regulacjami nie powinna wychodzić przed szereg i być jakby liderem wśród państw, które regulują kryptowaluty. Raczej według rządu rosyjskiego Rosja powinna powoli patrzeć na inne państwa i stopniowo wprowadzać regulacje.
Tydzień lub 2 tygodnie temu mówiłem Wam także o nowym prawie, które wchodzi w Rosji. Mianowicie do końca 2021 roku Rosja ma ustanowić prawo, dzięki któremu rząd rosyjski będzie miał prawo konfiskować kryptowaluty. Prawdopodobnie kryminalistom, jeżeli jacyś kryminaliści będą ukrywali swoje pieniądze w kryptowalutach, no to wtedy rząd będzie miał takie prawo, aby te kryptowaluty zabrać, o ile oczywiście będą znali klucze prywatne, więc na pewno to nie będzie takie proste. Ale co ciekawe, do całej tej rozmowy wokół kryptowalut, do całego zamieszania, jakie kryptowaluty zrobiły w Rosji, w tym tygodniu włączył się Bank Centralny Rosji, który stwierdził, że jeżeli rząd rosyjski będzie chciał całkowicie zdelegalizować kryptowaluty, no to Bank Centralny Rosji jak najbardziej może pomóc rządowi. Ewidentnie widać tutaj, że Bank Centralny Rosji nie jest zbyt dużym fanem kryptowalut. Zapewne według nich kryptowaluty są złe, no i chcą oni dla dobra obywateli je zakazać. Jednocześnie pewnie za jakiś czas dowiemy się, że ma bank swoje własne rozwiązanie, swoją własną kryptowalutę, która będzie scentralizowana. Na szczęście to, że Bank Centralny Rosji jest przeciwny kryptowalutom, jeszcze nie oznacza, że Rosja będzie je delegalizować. A jak już mówimy o regulacjach kryptowalut, to od 1 stycznia 2020 takie właśnie regulacje wejdą w Niemczech. Od 1 stycznia 2020 wszelkie firmy, wszelkie instytucje, serwisy, giełdy, które są związane z kryptowalutami w Niemczech będą potrzebowały dodatkowej licencji. Jednocześnie same kryptowaluty w Niemczech będą traktowane jak instrumenty finansowe. Natomiast podatkowo dla inwestorów mieszkających w Niemczech wszystko na razie pozostaje bez zmian. Teraz przejdźmy do ciekawostek, czyli najciekawszych wydarzeń oraz informacji minionych dni. A na początek Libra, która zupdate'owała swój white paper, usuwając dywidendy dla początkowych inwestorów. Ewidentnie widać, że Mark Zuckerberg w dalszym ciągu nie odpuszcza i stara się rozwijać projekt Libra, mimo tego, że początkowi inwestorzy, początkowe firmy, które miały wspierać ten projekt, powoli odchodzą. Teraz dodatkowo Mark Zuckerberg w white paperze Libra postanowił usunąć dywidendy właśnie dla tych firm, co moim zdaniem może spowodować, że jeszcze więcej firm odejdzie właśnie z projektu Libra. Rhythm Trader natomiast na swoim Twitterze pokazał nam najniższe poziomy cenowe Bitcoina w poszczególnych latach. No i co możemy z tego wywnioskować? No oczywiście to, że długoterminowo raczej opłaca się inwestować w Bitcoina. I mimo tych wzrostów, mimo tych spadków, nawet w najgorszym możliwym momencie, patrząc na najniższe ceny Bitcoina w poszczególnych latach, i tak długoterminowo opłaca się trzymać Bitcoina. Ale swoją drogą mówiłem Wam o tym 2 lub 3 tygodnie temu, pokazując, że nawet jeżeli kupowalibyśmy Bitcoina regularnie w tym roku, mimo wzrostów, mimo spadków, w dalszym ciągu bylibyśmy mniej więcej na 49% plusie. A to oczywiście oznacza, że Bitcoin jest jedną z najlepszych inwestycji roku 2019.
Jednocześnie kryptowalutowe, albo dokładniej bitcoinowe wieloryby w dalszym ciągu gromadzą bitcoiny i ilość kont, które posiadają minimum 1000 bitcoinów, w dalszym ciągu się powiększa. No i co ciekawe, mamy procentowo jeszcze więcej wielorybów niż w roku 2017, a osoby, które posiadają od 1000 do 1 miliona bitcoinów, posiadają już łącznie 42,1% wszystkich bitcoinów. Rząd chiński w dalszym ciągu stara się blokować kryptowaluty, no i na chińskiej stronie społecznościowej social media, która się nazywa Weibo, to jest takie połączenie powiedzmy Facebooka z Twitterem, konto współtwórcy Binance'a oraz twórcy Trona zostało zablokowane. Także w tamtym tygodniu rząd chiński zablokował dwa konta. Jedno należy do współtwórcy giełdy Binance, a drugie należy do twórcy projektu Tron, czyli Justina Suna, którego doskonale znamy. No i teraz jeżeli ktoś w Chinach chciałby wejść na ich konta, no to zobaczy napis, że konto zostało zablokowane z powodu naruszenia prawa. A jak już mówimy o Justinie Sunie, no to w tym tygodniu ponownie odpalił on swoje marketingowe sztuczki. No i jak możemy przeczytać na jego Twitterze, napisał on, że zamierza przeznaczyć 1 milion dolarów na fundację pani Grety Thunberg. Zamierza on także walczyć ze złymi zmianami klimatu. Bardzo pod tym wpisem spodobała mi się odpowiedź pana Denisa Parkera, który napisał Justinowi Sunowi, że jest on głupim oszustem. Firma Nike natomiast postanowiła zacząć korzystać z technologii blockchain, no i Nike zamierza tokenizować swoje limitowane edycje butów na blockchainie Ethereum. Jest to oczywiście bardzo dobra wiadomość dla Ethereum. Taka wielka firma jak Nike zamierza korzystać właśnie z blockchaina Ethereum. Jednocześnie oczywiście pokazuje to, że raczej ta technologia blockchain rozwija się w dobrym kierunku, no i adaptacja małymi krokami idzie do przodu. A jak już mówimy o Nike, to chciałem Wam polecić jedną bardzo fajną książkę. 2 tygodnie temu skończyłem czytać Phila Knighta, Sztuka Zwycięstwa. Phil Knight to jest człowiek, który założył Nike. Jeżeli jeszcze nie czytaliście tej książki, no to naprawdę zachęcam Was do przeczytania jej, zwłaszcza jeżeli jesteście przedsiębiorcami i prowadzicie jakiś swój biznes. Ja swoją drogą nie lubię czytać fizycznych książek. Jeżeli jest możliwość słuchania audiobooka, no to słucham audiobooka. Ja akurat Phila Knighta przesłuchałem na audiotece. Jeżeli nie ma możliwości przesłuchania audiobooka, no to wtedy dopiero czytam fizyczną książkę. Moim zdaniem jest to dosyć dobra właśnie pozycja dla przedsiębiorców.
która pokaże Wam, z iloma problemami i przeszkodami trzeba się zmierzyć, aby nasz biznes wyszedł. Coraz więcej doniesień mówi nam o tym, że Plus Token dumpuje nam rynek, dumpuje cenę bitcoina. Ja w tamtym tygodniu, w tamtych wiadomościach ze świata kryptowalut widziałem ten artykuł z 3 grudnia. Szczerze Wam powiem, że zignorowałem go całkowicie, gdyż nie lubię takiego naciągania i udowadniania, dlaczego coś się stało na rynku. Często możemy znaleźć takie artykuły, dlaczego cena bitcoina urosła, dlaczego cena bitcoina spadła, jak to wszystko już jest po fakcie. Tak naprawdę mógłbym przypisać 4 lub 5 różnych powodów na to, czemu cena rośnie, na to, czemu cena idzie do góry, ale tak naprawdę jakie to ma znaczenie, jeżeli to już jest po fakcie, jeżeli cena już spadła lub już urosła. Jeżeli ktoś nam by powiedział, że z jakiegoś powodu prawdopodobnie cena spadnie lub z jakiegoś powodu prawdopodobnie cena urośnie, no to jest oczywiście zupełnie inny temat, ale jeżeli ludzie piszą artykuły po fakcie, dlaczego wczoraj cena spadła lub czemu wczoraj cena urosła, no to raczej mnie to nie interesuje. No i tak jak Wam powiedziałem, raczej olałem ten artykuł, aczkolwiek w tym tygodniu pojawił się dosyć ciekawy artykuł z dowodami, który pokazuje nam, że właśnie skamerzy lub ludzie, którzy posiadają te wykradzione bitcoiny, ponieważ prawdopodobnie skamerzy, oficjalnie skamerzy, którzy stali za Plus Tokenem, siedzą w więzieniu, choć prawdopodobnie były to po prostu słupy, ale te bitcoiny, które właśnie zostały wykradzione przez Plus Token, są wyrzucane na rynek za każdym razem, kiedy cena bitcoina nieco wzrośnie, przez co oczywiście rynek spada. I tutaj gdzieś na dole tego artykułu, oczywiście link do niego zostawię Wam pod tym filmem w miejscu na opis, no i polecam Wam go przeczytać, gdyż dokładnie on tłumaczy, jak to mniej więcej wygląda, ale możecie zobaczyć, że za każdym razem, kiedy te bitcoiny są wyrzucane na rynek, no to cena bitcoina spada. Tu mieliśmy ten duży wzrost i w tym momencie akurat skończył się Plus Token i od tego momentu cena bitcoina spada. No i za każdym razem, gdy bitcoiny są wyrzucane, no to mamy dump. Lekki wzrost, bitcoiny są wyrzucane, mamy dump. Następnie mamy kolejny wyrzut bitcoinów, cena dumpuje. Cena lekko rośnie, oczywiście bitcoiny ponownie są wyrzucane na rynek i mamy kolejny dump. A tych bitcoinów jest bardzo, bardzo dużo, o czym zresztą mówiłem Wam 2 i 3 tygodnie temu. To oczywiście by oznaczało, jeżeli to jest prawda, że dopóki skamerzy z Plus Tokena nie wyzbędą się wszystkich swoich bitcoinów lub ich portfele nie zostaną w jakiś sposób przyblokowane, aczkolwiek większość bitcoinów idzie tam OTC, ale dopóki nie wyzbędą się oni tych bitcoinów, no to możemy mieć stagnację na rynku, no i ciągłe dumpy ceny bitcoina za każdym razem, kiedy nieco cena bitcoina wzrośnie. Oprócz bitcoinów Plus Token także wykradł Ethereum. No i wczoraj wyszła taka informacja, która mówi, że Ethereum, które Plus Token posiada o wartości ponad 100 milionów dolarów, ruszyły się i przez to na rynku jest lekki strach, że cena Ethereum może zejść w dół. Na koniec ciekawostek mamy bardzo dobrą wiadomość dotyczącą rozwoju technologii blockchain, rozwoju ułatwienia, powiedzmy, przesyłania kryptowalut, ponieważ CEO Coinbase'a wygrał patent, dostał patent na technologię, która pozwala przesyłać bitcoiny za pomocą e-maila. Wspomniana technologia łączy portfel kryptowalutowy z adresami e-mail, czyli my możemy do konkretnego, powiedzmy, tego portfela kryptowalutowego przypisać konkretny adres e-mail, nasz adres e-mail, dzięki czemu będziemy mogli podawać zamiast adresu portfela adres e-mail, no i w ten sposób przesyłać kryptowaluty. Oczywiście będzie to o wiele, wiele prostsze niż podawanie długiego ciągu cyfr i znaków. Pomówmy teraz szybko o giełdach kryptowalutowych. Na początek Kraken, który do swojego serwisu dodaje staking. Staking na Krakenie rozpoczął się 13 grudnia, dzięki czemu możemy oczywiście stakować kryptowaluty oparte o technologię Proof of Stake. Aczkolwiek moim zdaniem nie warto jest trzymać kryptowalut na giełdach. No jeżeli macie takie kryptowaluty, które można stakować, to po prostu stakujcie je na konkretnych portfelach. Giełda Binance US rozważa dodanie 16 nowych kryptowalut. Z tych bardziej znanych są tam m.in. takie projekty jak Tron, Tezos, NEM, Omisego, Ontology, Icon oraz Enjin Coin. Jednocześnie oryginalny Binance, ten oficjalny Binance, usuwa niektóre pary walutowe, między innymi w większości ze stablecoinami. Usunęli oni USDS TrueUSD, USDS Paxos, SysBNB, QLCBNB, ETC TrueUSD. Natomiast najstarsza giełda kryptowalutowa w Wielkiej Brytanii, giełda CoinFloor, postanowiła usunąć Ethereum ze swojej platformy, ponieważ nie są oni w stanie wspierać forków Ethereum, które teraz będziemy mieli na drodze. Sprawdźmy teraz, co dzieje się z projektami kryptowalutowymi. Projekt VeChain prawdopodobnie z powodu buga stracił około 1 miliona swoich tokenów. VeChain jednocześnie poprosił wszystkie giełdy, aby zblokowały te tokeny, około 1 100 000 tokenów, które powędrowały na konto hakera. W zeszłym tygodniu także mieliśmy ogromny wzrost ceny Tezosa po informacji o tym, że można go stakować na Ledgerze. Na początku mieliśmy informację mówiącą o tym, że można go stakować na Coinbase. Po tej informacji cena bardzo mocno urosła. Potem wyszła informacja mówiąca o tym, że można go stakować na Binance. Cena wzrosła jeszcze bardziej. No a w tamtym tygodniu dowiedzieliśmy się, że można go stakować także na Ledgerze. Moim zdaniem jest to najlepsze i najbezpieczniejsze rozwiązanie. Także jeżeli posiadacie Tezosa, no to możecie go przelać na Ledgera, no i zacząć proces stakingu.
Mamy także nieciekawe informacje, które dochodzą do nas z projektu Monero, ponieważ znany nam wszystkim Fluffy Pony, czyli powiedzmy ten główny deweloper projektu Monero, postanowił zejść powiedzmy o poziom niżej. Nie chce on być już tym głównym deweloperem projektu Monero, nie chce on już tak bardzo się udzielać w tym projekcie. Nie zamierza on odchodzić do końca z projektu Monero, aczkolwiek przekazał swoje role innemu deweloperowi. No i twierdzi on, że jedynie chce być pomocą w czasach, kiedy ten główny deweloper, nowy główny deweloper nie będzie miał czasu rozwijać projektu. Oczywiście Fluffy Pony zostaje z projektem Monero. Znalazłem także dla Was artykuł, w którym dokładnie tłumaczy on, dlaczego robi on ten step down. Także jeżeli chcecie przeczytać ten artykuł, no to link do niego znajdziecie także pod tym filmem w miejscu na opis. Projekt Ethereum w dalszym ciągu się rozwija i można powiedzieć, że idzie w kierunku Ethereum 2.0. W związku z tym rozwojem mamy zaplanowany kolejny hard fork, który odbędzie się 4 stycznia 2020. Projekt Lisk natomiast zwolnił połowę swojego zespołu, co spowodowało ogromną panikę wśród inwestorów projektu Lisk. Natomiast ja osobiście chciałbym Was uspokoić. Nie jest tak źle, jak twierdzą niektórzy, jak panikują niektórzy. Lisk po prostu zwolnił połowę zespołu, tą część, która akurat w tej chwili nie jest potrzebna. Jednocześnie Lisk posiada bardzo dużo pieniędzy na to, by rozwijać się przynajmniej przez następne kilka lat, nawet jeżeli będzie bessa. Na moim forum ambasador projektu Lisk napisał akurat krótkie wpisy dotyczące tej sytuacji. Ja może nie będę tego wszystkiego czytał, także po prostu możecie sobie zatrzymać ten film i dokładnie przeczytać, co Arkadiusz na ten temat napisał i co o tym sądzi. Także to jest ten pierwszy wpis dotyczący Liska. Możecie sobie to przeczytać. Następnie jest drugi wpis oraz trzeci wpis. Na koniec projekt Nano zamyka swój oficjalny portfel 10 lutego 2020. Jeżeli trzymacie swoje Nano na Nano Wallet Company, no to jak najprędzej przenieście go na inne portfele. A teraz sprawdźmy wróżbitów, czyli poziomy cenowe, jakie przepowiadają nam analitycy rynku kryptowalut. Na początek na dailyhodl.com możemy przeczytać o tym, że w następnym roku Bitcoin dojdzie do all-time high. A to by oczywiście oznaczało, że w ciągu następnego roku Bitcoin mniej więcej musiałby urosnąć trzykrotnie. Na CryptoPotato możemy przeczytać o tym, że w tej chwili jesteśmy w fazie akumulacji, no i niedługo rozpocznie się bull run. Inny artykuł na Daily Hodl mówi o tym, że bull run, który niedługo się rozpocznie, dobije cenę bitcoina do poziomu około 400 tysięcy dolarów za sztukę.
Chciałem Wam też pokazać predykcję, przepowiednię, która akurat się sprawdziła, ponieważ tydzień temu Josh Rager na swoim Twitterze pokazywał trzy możliwe scenariusze według niego, jak ta cena bitcoina może się zachować w najbliższym tygodniu, czyli w tym tygodniu, który właśnie się zakończył. No i co ciekawe, ta najniższa predykcja, ta przepowiednia, która mówi o tym, że cena bitcoina spadnie z poziomu 7100 mniej więcej na poziom 6500 dolarów, akurat się sprawdziła. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał, przydał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, napiszcie byle jaki komentarz, a jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to kliknijcie ten czerwony guzik subskrybuj, aby być na bieżąco z informacjami. Na koniec chciałbym Wam życzyć wesołych świąt, gdyż prawdopodobnie jest to ostatni film ode mnie przed świętami. Chciałbym Wam życzyć wszystkiego dobrego w te święta i chciałbym Wam także podziękować za to, że udostępnialiście film o ZUS-ie bardzo, bardzo mocno. Mam około 5000 znajomych na Facebooku i widziałem wszędzie udostępniony film o ZUS-ie. Zrobiliście naprawdę bardzo, bardzo dobrą robotę. No i wydaje mi się, że łącznie, wspólnie razem uświadomiliśmy mniej więcej 118 tysięcy osób. Także jeszcze raz bardzo Wam dziękuję, życzę wesołych świąt, no i do usłyszenia następnym razem. Cześć!